Witam Państwa serdecznie na kolejnym posiedzeniu rządu. Zacznę od sprawy bardzo bulwersującej, która poruszyła opinię publiczną w Polsce. Mówię o ustawie zawetowanej przez pana prezydenta, która dotyczy rynku kryptowalut. Wszyscy już mówią o kryptoaferze i nic dziwnego. Muszę od tego rozpocząć posiedzenie rządu, ponieważ przed nami duży wysiłek przekonania pana prezydenta o tym, jak poważny błąd popełnił, wetując tę ustawę. Zanim zaproponuję pewne działania ministrowi finansów i innym ministrom odpowiedzialnym za bezpieczeństwo obywateli, chcę tylko w kilku zdaniach wyjaśnić, na czym polega kryptoafera i dlaczego jesteśmy tak zaniepokojeni dziwnym związkiem pana prezydenta z tą kryptoaferą. Zaproponowaliśmy ustawę jako ostatni kraj w Unii Europejskiej, ostatni, aby rynek kryptowalut był rynkiem przejrzystym i aby państwo tak elementarnie chroniło uczestników tego rynku. Ta ustawa nie jest wymierzona w tych, którzy inwestują w kryptowaluty. Ta ustawa miała chronić wszystkich, którzy inwestują w kryptowaluty. W Polsce to jest blisko 3 miliony ludzi, którzy rozpoczęli tego typu przedsięwzięcia, inwestowanie w kryptowaluty. Według raportu Polskiego Instytutu Ekonomicznego 20%, a więc 600 tysięcy Polek i Polaków zostało już oszukanych na tym rynku przez nieuczciwych graczy. To jest główny powód, dla którego zaproponowaliśmy tę ustawę, tak jak we wszystkich innych państwach europejskich, aby chronić inwestorów, szczególnie tych drobnych, przed nadużyciami, oszustwami tych najbardziej bezwzględnych graczy na rynku kryptowalut. Był też drugi powód, dla którego tę ustawę przygotowaliśmy i daliśmy do podpisu panu prezydentowi. Ja tutaj zacytuję, panie prezydencie, do pana wprost to mówię, zacytuję pana Cenckiewicza, mianowanego przez pana prezydenta szefem Biura Bezpieczeństwa Narodowego, który niedawno powiedział dokładnie te słowa, tu cytuję. Rosja wykorzystuje kryptowaluty jako metodę płatności, by finansować sabotażystów organizujących ataki na terenie państw Unii Europejskiej. Te słowa pan Cenckiewicz wypowiedział w wywiadzie dla Financial Times. Minister Cenckiewicz powiedział, że Moskwa prawdopodobnie wykorzystuje tę metodę płatności w celu finansowania ataków, które w ostatnim czasie przyjęły formę naruszeń przestrzeni powietrznej przez drony, aktów sabotażu czy cyberataków na infrastrukturę krytyczną, w tym sieci wodociągowe czy kolejowe.
Pan minister Cenckiewicz, pański człowiek, panie prezydencie, wyraził nadzieję, że procedowana przez parlament ustawa zaostrzająca regulację rynku kryptowalut ograniczy ten kanał finansowania. Zostawię to już bez komentarza, ale sprawa ma naprawdę podwójny wymiar masowych oszustw naprawdę na gigantyczną skalę i bezpieczeństwa państwa. To weto jest kompletnie nie do obrony, nie do usprawiedliwienia. Sprawa nabiera charakteru wyjątkowo paskudnego, ponieważ w tle jest duża firma, procesy sądowe, śledztwa, podejrzenie zabójstwa, zniknięcie prezesa jednej z kluczowych firm na rynku kryptowalut, kampania polityczna, zaangażowanie prawicowych przywódców, mediów prawicowych w promowanie jednej z tych firm. Nie będę wymieniał nazw z oczywistych względów, ale będę oczekiwał zarówno od ministra finansów pełnej informacji i szybkiego przekazania pełnej informacji o negatywnych konsekwencjach tego weta panu prezydentowi, ministrom Siemoniakowi i Kierwińskiemu. Zleciłbym tu też precyzyjną informację o tym, jaki jest, a także ministrowi Żurkowi, jaki jest kontekst całej tej sprawy, dotychczasowe śledztwa, dotychczasowi skazani, kto stoi za być może także lobbyingiem, który miał uniemożliwić przeprowadzenie przez cały ten proces legislacyjny tej ustawy. Jestem tym tak bardzo poruszony, bo Polska przeszła jedno ciężkie doświadczenie, bardzo podobne, ze skokami. Tam było 250 tysięcy ludzi bezpośrednio poszkodowanych, tam były ponad 4 miliardy złotych z pieniędzy w sumie podatnika, tak czy inaczej, które trzeba było wypłacić z tytułu tych strat i szkód, jakie w związku z działalnością skoków powstały. Tam było ciężkie pobicie, niemalże śmiertelne urzędnika państwowego, który to śledził, i tam była pełna opieka od prezydenta począwszy przez prawicowych liderów i prawicowe media nad tą instytucją. I tu mamy dokładnie z tym samym modelem do czynienia. Jak powiedziałem, skoro już dzisiaj 600 tysięcy ludzi zostało poszkodowanych na rynku kryptowalut w Polsce, więc chyba nie ma się nad czym zastanawiać i to jest... Proszę traktować, panie prezydencie, fakt, że prześlemy jeszcze raz, i to w trybie natychmiastowym, tę ustawę i ona szybko przejdzie przez parlament. Proszę to potraktować jako szansę i ofertę, aby nie wiązano pańskiego nazwiska z kryptoaferą, która stała się w tych dniach tak czytelnym faktem. Mamy też lepsze rzeczy do powiedzenia.
Mamy wreszcie list intencyjny. Podpisaliśmy ten list intencyjny wspólnie z Europejską Agencją Kosmiczną. I oznacza to ulokowanie w Polsce specjalnego ośrodka Europejskiej Agencji Kosmicznej. Tam są jeszcze szczegóły do dogrania. I ten ośrodek będzie zajmował się wykorzystaniem potencjału kosmicznego na rzecz bezpieczeństwa. I to jest ośrodek, będzie europejski, a nam bardzo zależało na tym, bo Polska staje się naprawdę jednym z liderów tego sektora. I wierzymy głęboko w to, że ten ośrodek będzie takim kołem zamachowym dla polskiego przemysłu kosmicznego, który też staje się faktem na naszych oczach. Do niedawno marzenie, trochę takie wydawało się science fiction i political fiction, a teraz staje się to faktem. I ośrodek też będzie współpracował ze wszystkimi naszymi jednostkami badawczymi, naukowymi, które z kosmosem mają cokolwiek do czynienia. Także bardzo, bardzo się cieszę z tego listu intencyjnego i dlatego będziemy dzisiaj przyjmowali ustawę związaną z tym działaniem. I no, zmieniamy ustawę o Centralnej Ewidencji Informacji o Działalności Gospodarczej. Brzmi tak biurokratycznie i nudno, ale dla ludzi to będzie bardzo poważny krok do przodu, jeśli chodzi o działalność gospodarczą. I to, co najważniejsze, to na to wszyscy czekali, będzie można założyć działalność gospodarczą w aplikacji mObywatel, bez jakiejkolwiek wizyty w urzędzie i bez żadnych zbędnych formalności. I to już od roku 26, a więc już jutro niemalże, wnioski o rozpoczęcie działalności będą całkowicie elektroniczne, a więc bez tych ton papierów i bez biurokracji, też takiej straty czasu i mitręgi. A od 2028, zgodnie z tą ustawą, będzie można online rejestrować także spółki cywilne. I będzie do tego potrzebny tylko jeden formularz, a system przekaże informacje wszystkie niezbędne, już sam system, bez obecności, bez wysiłku zainteresowanego do ZUS-u, do GUS-u, do urzędów skarbowych. Także dziękuję panu ministrowi Domańskiemu za ten wysiłek, bo wiem, to nie było to proste, ale mamy ten długo oczekiwany efekt. Także dzień zaczyna się od rzeczy trudnych i dramatycznych, ale Bogu dzięki też mamy coś ciekawego i dobrego do powiedzenia wszystkim zainteresowanym. Dziękuję Państwu bardzo.